Warta Poznań nadal niepokonana. W sobotę 8 lutego w Wągrowcu poznaniacy zmierzyli się z pierwszoligową Chojniczanką Chojnice. Jedyny gol w tym meczu padł w pierwszej połowie. Michał Grzesiek zagrał piłkę do Grzegorza Rasiaka. Rossi, nie namyślając się za długo, uderzył w kierunku bramki, a piłka wylądowała w siatce. Wynik 1-0 dla Warty. Po meczu poprosiliśmy o komentarz trenera Marka Kamińskiego.
Cieszy no, na pewno, bo przeciwnik był nie byle jaki, pierwszoligowa Chojniczanka Chojnice, a my jesteśmy jeszcze po ciężkich treningach, także to tym bardziej cieszy. Wiemy, nad czym musimy pracować, bo nie ustrzegliśmy się kilku błędów, ale myślę, że jeszcze mamy miesiąc do rozgrywek i to wszystko sobie wytrenujemy, poprawimy i tak, żeby na pierwszy mecz wszystko grało jak należy. Czasami za głęboko się cofamy, czasami źle zakładamy wysoki pressing, ale są to już takie stricte merytoryczne rzeczy, na których pracujemy na treningach.
Dla trenera Kamińskiego dzisiejszy mecz w Wągrowcu był powrotem w rodzinne strony.
Bardzo sentymentalna, bo wiadomo, Wągrowiec miasto rodzinne, ale już niestety wyjeżdżamy, także sentyment pozostanie, a wracamy do pracy.